To jest taka rzecz, która można na niej grać i słuchać piosenek.
Internet to
Zło.
mm, też i to jest wiedza o wszystkim.
Powiedz.
Tam się ludzie sprawdzają wszystko.
A co można robić w internecie? Nie, no czekaj.
Hakować internet!
Hakować? A jak się hakuje internet?
Nie wiem!
Internet to Google Chrome. To jest...
E, to jest,
że na, do, na dole leży klawiatura, a ten... Ten. Nie powtarzaj po mnie.
A gdzie jest internet? Gdzie można?
Wszędzie!
Internet służy, że można robić, grać, rozmawiać, pisać i tyle.